Kolejnym naszym prezenterem jest pani profesor Boczkowska. Mam nadzieję, że pani profesor jest już tutaj z nami. O, witam serdecznie. Cześć, Aniu.
Dzień dobry, cześć, cześć Andrzeju, dzień dobry Państwu.
Jako nie tylko członek klastra Politechnika Warszawska, bo pani profesor jest również w Radzie Klastra, pani profesor przedstawi prezentację dotyczącą kompozytów wykorzystywanych czy badanych na Wydziale Inżynierii Materiałowej. Bardzo proszę, uruchom prezentację, jeśli możesz. Zobaczymy, czy wszystko jest w porządku i oddam Ci głos. O, dzisiaj pięknie.
Już prezentacja jest, jak rozumiem, uruchomiona.
Tak?
Widać, Andrzeju? Super.
Widać, ale widać również kolejne slajdy, czyli ona nie jest w tym module prezentacja, nie jest na cały ekran.
O matę. Powinna być, ponieważ udostępniłam pokaz slajdów. I dalej jest źle?
Nadal to samo. Znaczy widzimy wszyscy te slajdy, tak naprawdę może to zostać, jeśli nie przeszkadza Ci to, no bo one są jak najbardziej czytelne i nie musimy z tym walczyć, ale no nie widać, jakby to powiedzieć, tego modułu na pełnym oknie.
No właśnie widzę, to znaczy ja widzę u siebie pełne okno, natomiast nie wiem, co jest nie tak, że nie jest. Być może powinnam udostępnić ją ponownie. Możemy spróbować zatrzymać udostępnianie i mogę po prostu spróbować jeszcze raz udostępnić.
Spróbuj.
Może zrobimy to w inny sposób. Udostępnimy cały ekran i teraz spróbujemy udostępnić prezentację. Czy teraz jest lepiej?
I teraz jest super.
Dobrze, czyli trzeba było innym trybem przejść.
Tylko jeszcze jedna prośba, jakbyś to okienko zsunęła na dół. Bardzo dziękujemy.
Proszę uprzejmie.
Super.
Proszę uprzejmie. Mam nadzieję, że już teraz jest wszystko.
Oddaję Ci głos
<laughs> Dziękuję. A dziękuję.
i parę słów o sobie, dobrze?
Szanowni Państwo.
Na początek.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, oprócz tego, że jestem w Radzie Klastra Polskich Technologii Kompozytowych, to również jestem pracownikiem Wydziału Inżynierii Materiałowej Politechniki Warszawskiej i Wydział jest również członkiem, a w zasadzie Politechnika Warszawska jako całość jest również członkiem klastra. Ja na Politechnice Warszawskiej na Wydziale Inżynierii Materiałowej, jak się doliczyłam, pracuję już 30 lat.
Jestem zresztą wytworem inżynierii materiałowej, ponieważ byłam studentką Instytutu Inżynierii Materiałowej, czyli Instytutu na prawach Wydziału. I od tych 30 lat zajmuję się badaniami materiałów polimerowych i również kompozytów. I to, co dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić, to są badania, które prowadzimy zarówno we współpracy z przemysłem, jak i tak naprawdę dla przemysłu. Kilka słów dotyczących samego wydziału. Wydział Inżynierii Materiałowej uzyskał już drugi raz z rzędu najwyższą kategorię naukową, czym bardzo lubimy się chwalić, dlatego że nie jest to takie oczywiste i nie jest to takie łatwe do osiągnięcia. W związku z tym myślę, że wszędzie, gdzie można, staramy się to podkreślać, że badania, które prowadzimy i prace, które prowadzimy, uzyskały tak wysoką ocenę w ewaluacji jednostek naukowych. Jesteśmy podzieleni tak naprawdę na cztery zakłady. Ja reprezentuję Zakład Materiałów Ceramicznych i Polimerowych, w którym umieszczone są właśnie, w którym znajdują się kompozyty. Wydział jest jednym z 20 wydziałów Politechniki Warszawskiej, jest jednym z mniejszych tak naprawdę wydziałów. Liczy sobie niewiele ponad 110 pracowników, z czego 45 to są tak zwani pracownicy naukowi, a nauczyciele akademiccy. Natomiast mamy sporą grupę pracowników naukowo-technicznych, którzy są w dużej mierze zatrudniani właśnie z projektów. Stąd też, jak Państwo widzą, wydział posiłkuje się, wydział żyje, wydział uczestniczy w bardzo wielu projektach, które pozwalają nam właśnie na zatrudnienie tych pracowników, jak też i na rozwój i na prace naukowe. Prowadzimy badania, mamy około 20, ponad 20 grup badawczych. Jedną z tych grup badawczych jest to moja grupa badawcza, która zajmuje się właśnie badaniami kompozytów. Wydział posiada bardzo dobre wyposażenie do prowadzenia badań. Zajmujemy się zarówno badaniami mikrostruktury, jak i badaniami właściwości. Prowadzimy badania nieniszczące, no i posiadamy dosyć niezły sprzęt do przygotowywania próbek do tych wszelkiego rodzaju badań, zwłaszcza do badań mikrostruktury. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że są to badania takie jak wysokorozdzielcza transmisyjna mikroskopia elektronowa, czy skaningowa mikroskopia elektronowa, czy też mikroskopia sił atomowych, to rzeczywiście te materiały muszą być do badań bardzo dobrze przygotowane, stąd też posiadamy do tego celu aparaturę.
Główne obszary badawcze, którym zajmuje się wydział, tak jak powiedziałam, tych grup badawczych jest dużo, natomiast możemy je pogrupować w takie główne obszary badawcze i są to zarówno nanomateriały, jak i nanotechnologie, są to biomateriały, bioinżynieria, materiały ceramiczne i kompozytowe, materiały funkcjonalne, inteligentne, materiały dla energetyki, dla lotnictwa, modyfikacja powierzchni, czyli cały zespół, cały zakład, tak na dobrą sprawę, inżynierii powierzchni. Zajmujemy się również badaniami degradacji materiałów, charakteryzujemy materiały, mając właśnie bardzo dobre wyposażenie. Myślę, że jesteśmy w stanie tutaj przeprowadzić charakteryzację każdego materiału. No i również zajmujemy się modelowaniem wieloskalowym. Przechodząc teraz do badań w zakresie kompozytów polimerowych, chciałam tu podkreślić tylko takie główne nasze kierunki, może bardziej oryginalne. Jednym z nich jest modyfikacja właściwości kompozytów polimerowych w kierunku poprawy ich przewodności elektrycznej. Powiedzą Państwo, że nie ma potrzeby robienia czegoś takiego, być może tak Państwo uważają, a tymczasem okazuje się, że nawet jeżeli mamy kompozyty, które zawierają włókna węglowe, które są przewodzące, to przewodność takich kompozytów jest niewystarczająca do wielu zastosowań. Nie nadają się one do ochrony na przykład przed uderzeniem piorunów, nie nadają się też do ekranowania pola elektromagnetycznego. Ta przewodność jest zbyt niska i cały czas prowadzone są prace, prowadzone są badania nad poprawą tej przewodności. My zajmujemy się modyfikacją zarówno osnowy polimerowej, czyli żywic, które stanowią osnowę w kompozytach wzmacnianych włóknami, i głównie robimy to z wykorzystaniem nanorurek węglowych. Przetestowaliśmy już różne nanorurki węglowe, modyfikowane, niemodyfikowane, jednościenne, wielościenne. Wyniki, które tutaj Państwo widzą, pokazały tak naprawdę, że najlepsze efekty, jeżeli chodzi o przewodność elektryczną, uzyskuje się stosując wielościenne nanorurki niemodyfikowane. Rzeczywiście można podnieść, jeżeli chodzi o samą osnowę, czyli o polimery epoksydowe, można podnieść przewodność o kilka rzędów wielkości. Oczywiście, czy ta przewodność jest odpowiednio podniesiona, czy nie, będzie to zależało od dyspersji nanorurek, więc nie wszystkie techniki dyspergowania prowadzą do dobrej dyspersji. A najlepszą taką techniką stwierdzoną już też przez nas i nie tylko przez nas, przez wiele laboratoriów w Europie, to jest metoda kalandrowania.
Co jest jeszcze ważne? Ważne jest, żeby stosując te nanonapełniacze, które poprawiają przewodność elektryczną, nie popsuć właściwości mechanicznych. I tutaj wykazaliśmy również, że jeżeli chodzi na przykład o udarność, ta udarność nie spada, a wręcz nawet przeciwnie, zaczyna rosnąć wraz ze wzrostem udziału masowego nanorurek węglowych. Modyfikacja osnowy kompozytów, a w zasadzie żywic, które stosowane są jako osnowa kompozytów wzmacnianych włóknami, oczywiście jest możliwa, ma jednak zasadniczą wadę, a mianowicie rośnie bardzo lepkość po dodaniu nanonapełniaczy, co sprawia, że wytwarzanie później kompozytów włóknistych robi się problematyczne. Ta lepkość jest czasami zbyt duża do technik takich jak infuzja czy RTM, no i może powodować powstawanie wad niecałkowitej chociażby infiltracji. W związku z tym pracujemy też nad takimi termoplastycznymi włókninami, które zawierają nanorurki węglowe, są domieszkowane nanorurkami węglowymi i tego typu włókniny umieszczamy pomiędzy warstwami wzmocnienia. No i przetestowaliśmy już wraz ze współpracy tutaj w projektach europejskich z partnerami z Europy i również z dużym przemysłem lotniczym europejskim, że infiltracja, czy bądź to będzie technika infuzji, czy RTM, prowadzi do bardzo dobrych efektów. Nie ma problemu, jeżeli chodzi o wytworzenie kompozytów dobrej jakości. Jak widzimy, a te termoplastyczne włókniny, one się tu bardzo dobrze też przyklejają do włókien wzmocnienia, a w tym przypadku mamy tutaj włókna węglowe oczywiście, co powoduje, że mamy zarówno bardzo dobre właściwości mechaniczne, rośnie nam odporność na udar, rośnie też compression after impact, czyli odporność na ściskanie po takim udarze. No i przede wszystkim rośnie nam przewodność elektryczna, zarówno w poprzek tych warstw wzmocnienia, jak też i przewodność powierzchniowa. Kolejne materiały, którymi się zajmujemy, które możemy zaliczyć do bardziej innowacyjnych, to są tak zwane kompozyty samonaprawialne bądź samonaprawiające się. Wytwarzamy systemy mikrokapsuł, które zawierają tak zwane środki naprawcze. W momencie, gdy mikropęknięcie napotyka na swojej drodze na takie mikrokapsuły, one pękają i materiał, który w nich się znajduje, zalecza nam to mikropęknięcie, powoduje też, że ono przestaje propagować dalej. Tutaj są przykłady map takie, które uszkodzeń, które były badane w godzinę 5 i 17 godzin po powstaniu takiej delaminacji. Widzimy, że ten obszar delaminacji nam się zmniejsza. Kolejna grupa materiałów, którymi się zajmujemy, którymi zajmują się w zasadzie koledzy z mojej grupy, są to kompozyty, są to powłoki superhydro i lodofobowe, gdzie prowadzimy zarówno modyfikację chemiczną powłok, dodajemy odpowiednio zmodyfikowane nanocząstki, jak też i prowadzimy strukturyzację laserową tej powierzchni i dopiero połączenie tych trzech technik tak naprawdę prowadzi do takich bardziej spektakularnych efektów. Tutaj są przykładowe oczywiście wyniki, gdzie jesteśmy w stanie podnieść kąt zwilżania i to jest dobry kierunek, dlatego że powłoki superhydrofobowe muszą mieć właśnie wysoki kąt zwilżania, natomiast muszą mieć niską histerezę kąta zwilżania i tu widzimy, że idziemy w dobrym kierunku, jak też i kąt ześlizgu. Chodzi o to po prostu, żeby taka kropla się nam ześlizgiwała po powierzchni, a nie na niej zostawała, więc idziemy również w kierunku obniżenia tego kąta ześlizgu. Zajmujemy się również badaniami kompozytów ceramika elastomer, gdzie są to takie specyficzne, bym powiedziała, kompozyty z perkolacją faz, gdzie mamy dwie fazy o znacząco różniących się właściwościach rozmieszczone w trzech kierunkach. Jedną z tych faz stanowi elastomer, który, jak Państwo widzą, ma bardzo duże odkształcenia, praktycznie się nie niszczy. Mamy kruchą ceramikę, która jest porowata i w momencie, kiedy w pory ceramiki wprowadzimy właśnie elastomer, uzyskujemy kompozyt, który zachowuje się jak tak naprawdę, znaczy po pierwsze ma dużo większe naprężenia, przenosi dużo większe naprężenia jak ta porowata ceramika i jak sam elastomer, więc jest to typowy efekt obserwowany dla materiałów kompozytowych, jak też zachowuje się podczas odkształcania jak elastomer, czyli nie traci spójności. Mają Państwo tutaj przykład takich próbek. C pokazuje, że jest to już powrót materiału po tak na dobrą sprawę ściskaniu. Pamiętajmy, że to jest ceramika elastomer, a nie sam elastomer. No i tego typu materiały mogą być stosowane do pochłaniania energii udarowej. Robiliśmy takie próby dla takich właśnie paneli, gdzie na wierzchu znajdowała się lita ceramika, natomiast warstwę tą pod spodem stanowił ten zdolny do pochłaniania energii kompozyt ceramika elastomer. Kolejne materiały, które wytwarzamy, są to kompozyty z czujnikami światłowodowymi. Tutaj współpracujemy z Wydziałem Fizyki Politechniki Warszawskiej. My od strony kompozytowej jesteśmy specjalistami, oni od strony czujników światłowodowych. Umieszczamy te czujniki w strukturach kompozytowych. Tu jest przykład takiej goleni do małego samolotu, samolotu AT-3. Również pracujemy nad poprawą przewodności termicznej kompozytów polimerowych. Tu jest przykład takiego lica foremnika ze zintegrowanym systemem grzewczym, gdzie dzięki wprowadzeniu między innymi właśnie też nanorurek węglowych udało się uzyskać w miarę równomierny rozkład temperatury na powierzchni tego lica. W takim foremniku były wytwarzane przykładowe już części kompozytowe, więc takie foremniki, taki system działa. Temperatura maksymalna, do której grzany był taki foremnik, to jest 130 do 140 nawet stopni. I ostatnie materiały, o których chciałabym Państwu powiedzieć, to są kompozyty magnetoreologiczne, czyli kompozyt, który składa się z elastomeru jako osnowy i cząstek ferromagnetycznych. One są ukierunkowane w odpowiedni sposób w polu magnetycznym i taki materiał jest przewidziany, jak gdyby jego przeznaczeniem jest tłumienie drgań. W momencie, gdy przyłożymy do takiego materiału pole magnetyczne, jak widzimy, drgania są wygaszane zdecydowanie wcześniej, jak też i amplituda tych drgań jest mniejsza. Robiliśmy też takie sandwicze, gdzie wewnątrz był magnetoreologiczny elastomer, natomiast okładki były z kompozytów i również takie badania tłumienia drgań były prowadzone tutaj we współpracy z kolegami z Uniwersytetu w Dreźnie. Andrzej Czulak brał udział zresztą w tych badaniach. Mamy nawet wspólną publikację w całkiem niezłym czasopiśmie. Współpracujemy z przemysłem. Bez przemysłu, tak na dobrą sprawę, nie byłoby tylu projektów, w których uczestniczymy i też nie byłoby pewnie tak ciekawych tematów, bo część tych tematów pochodzi z przemysłu, część tematów jest oczywiście generowana przez nas, którym staramy się skutecznie czasami przemysł zainteresować. To jest dosyć długa lista, nie będę jej czytać, naszych partnerów przemysłowych. Są to tylko i wyłącznie firmy, które coś mają wspólnego z kompozytami. Z takich no, być może ciekawszych jest tu PZL Mielec, z którym mieliśmy wspólny projekt w ramach Innolotu, gdzie właśnie staraliśmy się wykonać i wykonywaliśmy takie struktury, które mogą być stosowane później w lotnictwie, a których zadaniem była poprawa właśnie przewodności elektrycznej kompozytów. Obecnie realizujemy projekty ze środków krajowych, gdzie bądź przemysł jest liderem, bądź jest partnerem. Jednym z takich projektów w ramach programu Cornet są takie inteligentne membrany stosowane w technologii wytwarzania materiałów kompozytowych. I tutaj po stronie polskiej liderem jest klaster innowacyjnych technologii w wytwarzaniu, jest to Cinomatech. Firma Amargo jest liderem projektu opracowania inteligentnej konstrukcji ciśnieniowego zbiornika kompozytowego z uchylną dennicą. Dla firmy Paget opracowujemy innowacyjne tworzywa kompozytowe do zastosowań w transporcie drogowym. Również kompozytowe, takie metaliczno-polimerowe włókniny opracowujemy na potrzeby firmy HPT Innovation, która zamierza takie właśnie przeciwdrobnoustrojowe włókniny produkować. Dla firmy Lotams opracowujemy technologię obróbki aluminiowych oraz kompozytowych struktur pierwszo- i drugorzędowych. To są projekty w ramach programu LIDER, gdzie właśnie bądź opracowują moi koledzy lodofobowe, moi młodzi koledzy, ponieważ to jest przewidziane dla ludzi młodych, jest ten program, lodofobowe powierzchnie do zastosowań na elementy z kompozytów polimerowych bądź kompozyty polimerowe o podwyższonych właściwościach mechanicznych i elektrycznych na bazie innowacyjnej żywicy termoplastycznej. Dla firmy Cube będziemy opracowywali systemy, znaczy kompozyty o podwyższonej przewodności termicznej do wytwarzania takich geotermalnych systemów. No i projekt, który będzie startował, to są lekkie struktury kompozytowe o projektowanych właściwościach mechanicznych, elektrycznych, termicznych, gdzie tutaj partnerem jest firma TMBK Partners i projekt realizowany również we współpracy z Dreznem. Nasza oferta badań dla przemysłu obejmuje zarówno ekspertyzy, jak i opinie eksperckie, ocenę stanu technicznego urządzeń instalacji przemysłowych, badania właściwości mechanicznych materiałów, badania i charakteryzowanie jakościowe i ilościowe mikrostruktury, badania starzeniowe w komorach klimatycznych, również pod wpływem promieniowania ultrafioletowego, badania obiektów instalacji przemysłową metodą emisji akustycznej w warunkach eksploatacji, badania nieniszczące, tutaj wykorzystujemy metody ultradźwiękowe, prądów wirowych, również tworzymy procedury badawcze. Również możemy do konkretnych zastosowań dobierać materiały.
No i opracowujemy programy kontroli eksploatacji instalacji przemysłowych. I dziękuję bardzo Państwu za uwagę. To jest wszystko, co chciałam Państwu w tym temacie przekazać. Także dziękuję bardzo.
Pani profesor Aniu, bardzo dziękuję za wspaniałą prezentację. Tutaj należy zaznaczyć, że to jest jeden z niewielu wydziałów, który tak naprawdę prężnie działa z przemysłem i realizuje projekty naukowo-badawcze, a najważniejsze również wdrożeniowe. Z pewnością zaprasza cały przemysł do współpracy. Z mojej strony mogę powiedzieć, że oprócz tego, że wydział działa prężnie z przemysłem, to jeszcze, tak jak wcześniej wspominałem, pani profesor działa prężnie w Radzie Klastra, no i mam nadzieję, że będziemy tak współpracować w kolejnych latach. Dziękuję bardzo.
Super. Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia i jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję, do widzenia.